Tak mówi Pan. Gdy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham Cię. W dniu zbawienia przyjdę Ci z pomocą. A ukształtowałem Cię i ustanowiłem przymierzem dla ludu, aby odnowić kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa, aby rzec więźniom: wyjdźcie na wolność, a marniejącym w ciemnościach ukażcie się. Oni będą się paśli przy wszystkich drogach, na każdym bezdrzewnym wzgórzu będzie ich pastwisko. Nie będą już łaknąć ani pragnąć i nie porazi ich wiatr upalny ni słońce, bo ich poprowadzi ten, co się lituje nad nimi i zaprowadzi ich do tryskających zdrojów. Wszystkie me góry zamienię na drogę, a moje gościńce wzniosą się wyżej. Oto ci przychodzą z daleka, oto tamci z północy i z zachodu, a inni z krainy Synitów. Zabrzmijcie weselem, niebiosa, raduj się, ziemio, góry wybuchnijcie radosnym okrzykiem, albowiem Pan pocieszył swój lud, zlitował się nad jego biednymi. Mówił Syjon: Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Moi kochani, Izraelici, gdy słuchali tego proroctwa proroka Izajasza, byli w bardzo słabym położeniu, byli pod okupacją. I dlaczego Pan Bóg do nich mówi: gdy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham cię? Czy nie mógłby od razu pomóc ich niedoli? Czy nie mógłby od razu wypuścić jeńców? Czy nie mógłby od razu uczynić, żeby kraj prosperował? Myślę, że to są bardzo ważne pytania, które nie wiem, czy już sobie w tej chwili stawiacie, czy jeszcze musi się bardziej ta gospodarka nasza i nasza polityka zawalić, ale też możemy w ten sposób pytać Pana Boga. Dlaczego od razu nas nie wysłuchujesz? Tym bardziej, że Pan Bóg obiecuje nam wielkie rzeczy. Pan Bóg obiecuje, że nas uwolni, ale dopiero gdy nadejdzie czas Jego łaski. Takie oddalenie przez Pana Boga obietnicy zbawienia w czasie ma wiele takich rzeczy, które rozumiemy. Nie wszystko może pojmujemy, ale niektóre rzeczy widzimy. Na przykład pierwszą sprawą jest taką, że nie załamujemy się, bo okazuje się, że czeka nas ratunek, czeka nas chwała.
Pan Bóg tutaj zapowiada Izraelitom bardzo wielkie rzeczy, że to wyzwolenie będzie pełne hałasu, pełne hałaśliwej radości. Po drugie, takie oddalenie w czasie zwycięstwa łaski jest jakąś mobilizacją, która ma tych ludzi zmobilizować do przetrwania. Nie do tego, żeby się załamali, ale do tego przynajmniej, żeby przeczekali, a jeszcze lepiej, żeby przezwyciężyli z Bożą pomocą te trudności. I my także w taki sposób odczytujmy to, co Bóg do nas mówi, abyśmy byli gotowi. Dla nas, chrześcijan, którzy słyszymy Boże obietnice, takie przygotowanie się to przede wszystkim prowadzenie dobrego życia. To przede wszystkim uwolnienie się od grzechów, uwolnienie się od wad i dawanie owoców Bożej miłości w swoim życiu, miłości Boga i bliźniego. Niech więc te nasze obietnice zbawienia, które Bóg nam obiecuje, a także wszelkich dóbr, które także zapowiada, będą dla nas mobilizacją, abyśmy trudny czas wykorzystali do własnego nawrócenia i do wzajemnego umacniania się. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.